Cześć! Z racji tego, że wygrałam derby w ubiegłą niedzielę, pomyślałam, że skradnę ojcu show i opowiem Wam trochę, jak to wyglądało z mojej strony. Założenie było takie, żeby jechać z frontu na Guitarmanie, po to, żeby go sprawdzić, jak będzie się czuł na takim dystansie, po takim torze, z takimi końmi. Generalnie nie jechaliśmy tam z myślą o wygraniu, ale bardzo się cieszę, że tak wyszło i myślę, że dużo, duże znaczenie miało tutaj też w tym wyścigu to, jak Guitar Man został przeprowadzony, to, że został przeoszczędzony przy kanacie. Udało mi się rozprowadzić ten wyścig tak, żeby rozłożyć mu siły, żeby starczyło mu też coś jeszcze na finisz. No, dla mnie jest to niespodziewane trochę zwycięstwo, bo Guitar Man był nieliczonym koniem. Było tak, że jak wyszliśmy na prostą, to, że tak powiem, odłączyliśmy się razem z Nanią od reszty peletonu i walczyliśmy tak już naprawdę we dwójkę. I kiedy doszło do tej ostatecznej walki, że tak powiem, można powiedzieć, że poprosiłam Guitarmana ładnie, bez bata, <laughs> żeby oddał jeszcze kawałek tego finiszu. I myślę, że mm, oddał mi trochę swojego serca w tym wyścigu. I chciałabym bardzo podziękować właścicielom, że nie zwątpili we mnie, nie uważali mnie za gorszą jazdę, dali mi możliwość pojechania na tym super koniu. No i mam nadzieję, że w przyszłości będę jeździć też na nim, bo stworzyliśmy naprawdę super duet, tak mi się przynajmniej wydaje, i możemy ugrać też kilka mocnych wyścigów razem i razem zrobić niezły wynik. Na koniec bardzo bym chciała podziękować wszystkim kibicom i fanom. Dostaję mnóstwo wiadomości po wyścigu. Jest to dla mnie, wiele to dla mnie znaczy i jest mi bardzo miło, że można powiedzieć, że razem z Guitarmanem połączyliśmy trochę ludzi i bardzo mnie to cieszy, że jednak większość osób stoi za mną. Jest mi niezmiernie miło, że jesteście ze mną. Nawet po tej przegranej w derby w zeszłym roku mm, ocieraliście mi łzy, że tak powiem, i w tym roku nam się udało i cieszę się, że mam takich ludzi przy sobie.
Mam nadzieję, że wystąpimy z Guitar Manem jeszcze raz i mam nadzieję, że będziecie trzymać za, za nas kciuki. Do zobaczenia na torze. No i oczywiście zapraszamy razem z Guitar Manem.